Witam, moi kochani widzowie w Red Deadzie. Fajnie jest wrócić po dwóch, trzech albo czterech tygodniach nawet bez nagrywania. Fajnie znowu posiedzieć w siodle i ponagrywać. Ostatnio chyba wspomniałem wam wszystkim, że do końca Red Deada zostało już nie, niewiele czasu. Czekajcie chwilę, ja tu ściszę jeszcze, bo chyba z głośników za głośno tutaj leci dźwięk. I no pewno będzie echo jakieś albo coś w tym stylu. Mapę muszę najpierw zobaczyć. Mam trochę kasy, to kupiłbym coś. Przydałoby się co nieco zakupić. Póki jeszcze tego, jeszcze mogę. Mm. Nie widzę żadnej misji. Ja dobry save? A nie, dobrze. Myślałem, że w ogóle nie ma żadnej misji. Do tego gościa, do chyba, mm, pana doktora będę się mógł udać yy, prawdopodobnie tylko w ciągu dnia, a nie w nocy w czasie burzy. No, jeśli to jest noc, to chyba raczej północ jest. Siódma rano i dziesiąta po południu. Dobrze, pan doktor jest dosyć leniwy i nie ma otwarte w nocy, a ja muszę przez ten czas sobie coś wykombinować. Gdyby była otwarta stacja kolejowa, to bym mógł y, złapać bandytę. A tak to mi zostaje, bo no nie wiem co, nie mam pojęcia. Coś się wymyśli. Pomimo takiego upływu czasu nawet udało mi się zapamiętać sterowanie. Więc z tego powodu to jestem szczęśliwy. Sklepy też są zamknięte o tej porze. Ostro popaduje tutaj. No. Urząd miasta. Nie, co to jest? Wygląda na urząd pocztowy albo stację kolejową. Tam, gdzie są nagrody za łebki. O, wiem, mogę sobie misję poboczną wypełnić z pieskiem. <laughs> Popatrolujemy. Tej misji pobocznej chyba z Ala Dead, ale nie będę zaliczał.
Watch out for any suspicious activity. I chop them in spot.
Nie chce mi się za bardzo, a, chyba to, co się...
Might be Cabal dog
Yy, znaczy, konsekwencje tej misji są znikome. Oprócz pieniążków.
A, teraz mi dajecie taką podpowiedź. Że jak lasem pierdzielne, to będę... Myślałem, że to w grze. <laughs> A to u mnie u sąsiadów. Okna chyba nie zamknąłem. Chyba zaraz, jeśli za bardzo będzie szalał, to będę musiał zamknąć. O, chyba grzeczny piesek. Grzeczny piesek sąsiadów, bo się zamknął. Dobrze, piesek coś znalazł. O, ktoś tu walczy. Panie, nie ma walki. Jestem tu zastępcą szeryfa. Nie pozwalam na takie rzeczy. Dalsza część patrolu. Prowadź, piesku, prowadź. Trzeba tu pilnować porządku, jakiem John Marston. Ostra burza.
Take him down, boy.
O, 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 ktoś tu kogoś napada.
Don't get me involved in this madness.
Nie ma, panie.
Leather slapping.
Nie ma napadania na mojej warcie.
Care of that fella.
Ja jestem przykładnym szeryfem. Bieda wszystko, będzie sobie leżał w deszczu, póki że jakiś szeryfek nie przyjdzie i go... O. Oho, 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 oho. Strzelaj we mnie. Lasso, lasso. Uuu, było blisko. Prawie mnie zabił. Chcę cię związać. Czemu cię nie mogę związać? O właśnie.
Shut your mouth!
Żeby chociaż nagroda za taki wy- wysiłek była niezła. O, do szeryfa wracamy. Domagam się hojnej nagrody za mój wysiłek. Prze... Pu, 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 pu. <laughs> Już do tego zaczynam, język mi się plątać. Przy trzecim yy, zatrzymaniu musiałem ryzykować życiem, więc ja chciałbym tak, nie wiem, z dwadzieścia dolarów przynajmniej. Nagroda godziwa byłaby za mój wysiłek. Zobaczymy, czy ja ci będę mógł podziękować. <gasps> O kurde, kocham cię, sto szesnaście. A ja chciałem dwadzieścia dolarów, tak się słabo cenię. Siódma. Siódma. No teraz się pali, ale chyba nadal nie będę mógł tego użyć.
Believe it. My Daisy, she gonna be so impressed.
When I tell her I met you today, mister?
O co chodziło? To ty chciałeś. Jaka Daisy? O jaką Daisy ci chodzi? O konia ci chodzi? Halo, kobyłka? No, grzeczna. Słuchaj się pana. Jak cię woła. Zabłądziła gdzieś po drodze. Jest, biegnie. A i ona kolor zmieniła. Trochę. Jakby wypożyczalnia na koni dała mi innego wierzchowca niż normalnie. Mi przysługuje. Do kina mogę iść, pooglądać film. Tak, zamknięte oczywiście. Mogę pograć w pokera. To chyba nie jest zły pomysł. Stracę sto dolarów najwyżej, ale się pobawię. Ktoś tam żądał więcej pokera, będzie poker. Koniu, nie właź tam. A mogę wjechać na koniu tam? Chyba nie, będą mnie blokowali. Tak. Zaparkuję, zaparkuję mój, mój pojazd. Tylko żeby nie nawalił na drogę. Który, którzy to grają? Haci po lewej.
Feel like sitting in for a hand or two?
Stuwa, wchodzę. No, będę szalał.
How can I refuse?
Mm. You can brand me like a steer every time.
Poker face będę robił. Nie chcę tego z helpa. Rozdajemy.
You gonna poke me with a peacemaker, boy?
Nie mam stroju szulera, bo mógłbym oszukiwać.
台咁邋遢㗎。
Ktoś się poddał. Jak to jest? Karty moje to jest trzy i dziewięć.
You want a good time?
Niezbyt dobrze.
Right here.
Okej, wchodzimy. Znaczy nie, ja nie wchodzę, ja sprawdzam.
Think I'm gonna call.
我唔想點啤牌啊！
Podwyższył. Kurde.
I can't stand to see a man walk around with such a dry pecker.
No pota nie chciałbym mu dać zgarnąć.
Can I help?
A dobra. sto dolarów. Zarobiłem sto szesnaście. Mam parę?
Sorry, buddy.
Czy mi się wydaje?
I think you wanted this
Chyba nie mam. trzy i dziewięć, tak? Co jest na stole?
I really would like to go and lie down, but I hate.
O, fajnie. Jakiś kolor chociaż? Psie, marna szansa. Dwie karty. Trzy karty do tego. Brakuje mi dwóch do koloru.
Oh, may I say,
Hello there.
No dobra, nic nie stawiał.
you are looking today, mademoiselle. Check.
Sprawdzam.
These thighs could squeeze the life out of you.
You look like you haven't been playing in quite a while.
E, nie, chyba on wygra raczej. Sprawdzam. Chyba że rękę będę miał wyższą.
I know the Junius brothers aren't happy with the recent escalations in the temperance movement.
Cztery. Trzy, cztery. No nie no.
You don't say.
Piątki by brakowało.
Hey, mister, is there anything of yours you'd like to stick into
Do you mind if I take my leave?
See you around.
something of mine?
Goodbye.
Kurczę, parę miał.
Well played, sir.
I tak by wygrał. Asa miał, no to wysokością kart by wygrał.
Here we go, here we go.
Murzynie, dobrze rozdawaj tylko. Nie oszukuj tam nic w rękawie, nie miej.
Get real lucky on this hand.
No kurde, cztery sześć, no fajnie. Dobra.
I'm gonna call.
Póki nie wyrzucą, to...
Believe it or not, but I actually look better naked.
Darn it. I'm folding.
A, podwyższył. Dobra. Jeszcze nie mam nic do stracenia. Para jest i dziewiątka.
Those were the cards I was hoping for.
No kurczę mać. Żadnych kart dobrych. Pff, dobra. Wchodzę.
I'll check. Fair enough.
Sprawdzasz, tak?
I can't stand to see a man walk around with such a dry pecker.
Dobra, ja nie mam nic, mogę grać na tego, na blefa.
Can I help?
Trzy. O, ale podwyższył. Trzy, cztery, piątki nie ma. Nie, rezygnuję.
Fold.
Nie było sensu nawet, bo raczej by wygrał. Za niską kartę miałem.
Come on. Deal clean now.
Jakbym miał asa w ręku, mógłbym ryzykować i spróbować blefa.
I really would like to go and lie down, but I hate to.
Dobra, jest walet. Może coś z tego będzie.
I'm calling.
I'll call you. I'm old enough to take a few risks. Well, that's interesting.
dziewięć i pięć.
You look like you haven't been pumped for quite a while.
Kurczę, znowu nic nie ma. Dobra, sprawdzam.
I'm gonna check.
Podwyższył. Kurde, czterdzieści dwa. Nie ma sensu, za dużo dla mnie. Kurde!
All right, we're off.
Parę bym miał.
Don't be shy, big man.
Your choice, my friend.
Spend some time with me.
O, wow, ale ostro grają, sześćset.
Big spender. Someone's feeling the pressure.
tysiąc trzysta wygrał. No jebany Chinol.
Make sure you deal from the top.
Chińczyki to wiedzą, jak tam się dobierać do pieniędzy.
Uh, always nice to see an old friend.
Wietnamce jedne albo inne tam. Azjaty. pięć i dziewięć.
All you.
Hey, mister, is there anything of yours you'd like to stick into something of mine?
Chodzę. Para jest na stole. Ale ja nadal nic nie mam. osiem, osiem, sześć. sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Mm.
Jakby była
Brand me like a steer every time.
siódemka. Miałbym tego. Street. Straighta. Ale nie, opłaca się dla stu. Nie.
That's enough for me.
Rezygnuję, panowie. Jak wy lecicie tak do dwustu, ostre stawki dajecie.
咩啊？湯藥費啊！
A trójka była.
You gonna poke me with your peacemaker, boy?
I see you fancy your hand, sir.
Hey, man, I call that thorough physical.
Pokerzyści to się pewno teraz ze mnie śmieją.
You let me know.
Ale ja niestety nie umiem grać w pokera.
副啤牌咁油㗎。
Na zapałeczki mogę co najwyżej grać, a nie od stawki dwa tysiące dolarów.
If that's true, I'm the Queen of England.
Żetoników czy co, czegoś tam.
No funny dealing now.
See you around.
Well, goodbye.
You born chicken, or you just lost your
You can believe it or not,
No, moja
balls?
but I actually look even better naked.
kobyła się tam przed wejściem gramoli. O Jezu, jakie niskie. Ale kolor chociaż jest.
Think I'm gonna call.
O, parę mam, ha!
Sorry, buddy. I think you wanted this one.
I trzy kolory są na stole.
East side, squeeze the
Tylko że nie tak jak
No
life out of you,
trzeba.
thanks.
boy.
Podwyższa.
I raise you.
Pff, no dobra, ryzykujemy. A co tam, raz się żyje. Mam parę jedną chociaż. pięć, sześć.
I can't stand to see a man walk around with such a dry pecker.
Kurde, czwórka żeby na stole wylądowała.
Can I help?
No jak nic. Dobrze by było. Ale podwyższa. A co mi tam? Chodzę, panowie.
I call.
Wow! Mam po kolei. <laughs> Ha, może się uda. Będzie mały.
Interesting.
Jest!
Mister Marston, sir.
Ha, wygrałem. <laughs> No jasne. pięćset! Oh yeah! Szkoda, że tego nie mogę wypłacić, tylko gram do zera.
All right, fellas.
Fajny, fajny odcinek zagrajmy.
I really would like to go and lie down, but I hate to do it alone.
Prawie cały poświęcony pokerowi. Ale ze mnie hazardzista, kolor mam, wchodzę.
You want a good time? It's right here.
I'm out.
O, o. Podwyższał chyba. Nie, on do, dokładał.
Oh, come on.
Dama, ósemka i szóstka. No niestety nic dla mnie z tego nie jest.
Mister Marston, hello.
Nie, rezygnuję.
Guess I'm folding.
Ręki nawet mia- nie miałem dobrej.
Here we go, here we go.
Nie gadaj, nie gadaj, rozdawaj. Gra jest najważniejsza.
Well, that's interesting.
O, teraz lepiej, trochę lepiej. Dziewiątka z damą. Chociaż może być ręka wysoka.
I'm calling.
There's some bite in this old dog yet.
A, jeszcze podbijacie? Dobra, to ja sobie tego też. Uuu, mam parę.
Ah, always nice to see an old friend.
Możliwe nawet, że jakby był król, to by miał royala. Nie, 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 royala. Kurde, dziesiątkę brakuje do royala. Dobra, jest para, mogę spróbować.
Oh, hi.
Dobra, ja wchodzę. Dwie pary mam.
You betcha.
Chcesz? A ja nie mogę podwyżyć. O, dobra. Spróbujemy.
You can brand me like a steer any
Trójka.
咁污糟㗎。
Mam dwie pary. Eee... Kurde, wygrałem większe! Kur, jaki fiutek. Ojej. No i wróciłem do sytuacji wyjściowej.
Don't you know this is gonna be a fun one? I'm slippery like a cottonmouth, I am.
To, co wygrałem, przejebałem. Nisko, walet i dwa.
Call you.
Darn it. I'm folding.
A, podwyższył, kurczę, Chinol. Ostro jedziesz.
You gonna poke me with your peacemaker, boy?
osiem, dziewięć, król.
Hmm.
Oni sprawdzają, dobrze.
I hear that Clark married
No mogę na blefa grać jedynie.
I check.
If that's true, I'm the Queen of England.
osiem, dziewięć, dziesięć. Mam waleta?
Well, I guess I should be moving along.
Mam. Dama by się przydała i by było dobrze.
See you around.
Bye-bye now.
Sprawdzamy. Mam parę.
副啤牌咁油㗎。
Okej, sprawdzam. Mam parę dwójek. Wow. Ten nie ma nic, okej. To znaczy ma asa tylko.
Don't be shy, big man.
Wygrałem! Wow.
Spend some time with me.
Czuję się bogaty. <laughs> Wygrałem miliony.
You better give me a real card.
O, już jest poranek, a my sobie dalej gramy. Która jest tutaj godzinka? A jeszcze siódmej nie ma, mogę kawałek pograć.
Spikes.
Sorry, buddy. I think you wanted this one.
Squeeze the life out of you, boy.
Wszyscy się podali? Nie, jeden chyba został. siedem pięć, dobrze. To ja pod, tutaj wchodzę.
I'm gonna call it.
Mam parę. Tak. Podwyższam. A co mi tam?
Sure, I'll gamble.
O, dobrze. Grasz, grasz na moich regułach. Sprawdzam.
Check.